Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku Zaplecza Fightera. Dzisiaj pokażę Ci nasz nowy produkt, jest to Kickboxing Bar. Czym jest ten produkt? Jest to rozbudowana wersja naszego wcześniejszego produktu Boxing Bara. Zapraszam do oglądania. Kickboxing Bar jest to rozbudowana wersja naszego wcześniejszego produktu Boxing Bara. Jeśli jeszcze nie wiesz, co to za produkt, to zachęcam Cię do oglądania tego odcinka, w którym pokażemy Ci, czym jest Boxing Bar i jak na nim trenować. W odróżnieniu od wcześniejszej wersji dodaliśmy tutaj dwie dodatkowe strefy uderzenia, po to, żeby dostosować ten produkt do osób trenujących nie tylko boksersko, ale również kickboksersko. Dodaliśmy tu dodatkową strefę uderzenia na wysokości korpusu. Ta strefa bardzo przydaje się do tego, aby po uniku rotacyjnym wzbogacić swoje kombinacje o uderzenia na wysokości korpusu oraz, co najważniejsze, dodaliśmy strefę uderzenia na wysokości kolana, po to, żeby dołożyć do swoich trenowanych kombinacji kopnięcia typu low kick. Te kopnięcia są bardzo popularne w wielu stylach stójkowych. W ostatnim czasie bardzo popularne stały się uderzenia na wysokości łydki, więc myślę, że warto tą technikę włączyć do swojego treningu. Produkt ten, tak samo jak nasz wcześniejszy produkt Boxing Bar, ma strefę uderzenia na wysokości swojej głowy. Jest to gruszka dmuchana, nie wypełniana ścinkami materiałów. Jest to dosyć istotne, ponieważ gruszki dmuchane są dużo bardziej elastyczne, dużo przyjemniejsze w treningu. Gruszka znajduje się na sprężynie, tak więc nawet w trakcie dosyć silnych uderzeń ta sprężyna bardzo fajnie amortyzuje siłę uderzenia, sprawiając, że żywotność tej gruszki zdecydowanie się wydłuża. Kolejnym elementem przyrządu jest drążek. Drążek ten pracuje w promieniu trzystu sześćdziesięciu stopni, bardzo płynnie, jak widać, dzięki czemu świetnie sprawdza się zarówno w treningu uderzeń, bloków, jak i, jak i uników, zwłaszcza, zwłaszcza rotacyjnych. Kolejnym elementem jest gruszka, która jest na wysokości naszego tułowia. Jest to gruszka podobnie jak ta zamieszczona na górze, dodatkowo wyposażona w sprężynę, która amortyzuje tą siłę uderzenia. Jest to gruszka, jest to strefa uderzenia, która świetnie sprawdza się, zwłaszcza po, po unikach rotacyjnych. Po zejściu możemy wykonywać dodatkowe uderzenia na wysokość tułowia, więc w odróżnieniu od tradycyjnego boxing bara mamy dodatkową strefę uderzenia, która umożliwi, że, że te nasze trenowane kombinacje mogą być rozwinięte o dodatkowe techniki. Kolejnym elementem bardzo ważnym jest dodanie strefy, która służy do treningu kopnięć. Jest to strefa dosyć wysoka, więc możemy na niej trenować zarówno kopnięcia nieco powyżej swojego kolana na wysokość uda, na wysokość kolana oraz przede wszystkim na wysokość łydki. To kopnięcie jest szczególnie popularne w ostatnim czasie, szczególnie dewastujące dla przeciwnika, więc zdecydowanie warto ten element włączyć do swojego treningu. Oczywiście to nie jest przyrząd, który ma na celu trenowanie siły kopnięć. Jeśli chcesz rozwinąć swoją siłę kopnięć, masz od tego worek treningowy, tam możesz trenować siłę kopnięć. Tutaj natomiast jest to strefa uderzenia, która ma umożliwić Ci włączenie do swoich kombinacji kickbokserskich właśnie tego kopnięcia. Więc możesz tak naprawdę trenować boksersko i kickboksersko na jednym przyrządzie. Ostatnim bardzo ważnym elementem jest baza obciążeniowa. Tą bazę obciążeniową możesz wypełnić dowolnym wypełniaczem. Możesz ją wypełnić wodą, piaskiem, żwirem lub czymkolwiek innym, co będziesz w stanie wsypać do tej bazy. Całość obciążenia, całość jakby cała całkowita waga przyrządu tak naprawdę będzie w dużej mierze zależała od tego, jakiego wypełniacza użyjesz do obciążenia bazy. To obciążenie jest dosyć istotne, ponieważ w momencie, w którym zaczniesz uderzać low kicki, ta stabilność przyrządu musi być dosyć duża, dlatego odpowiednie wypełnienie odpowiednim wypełniaczem bazy może mieć istotny wpływ tutaj na komfort treningu. Natomiast z doświadczenia wiem na swoim przykładzie, że już nawet wypełnienie tej bazy do połowy jej wysokości samą wodą zapewniło wystarczająco dużą stabilność nawet podczas kopnięć. Tutaj ta baza jest wyposażona w system przyssawek, który dodatkowo stabilizuje pracę całej konstrukcji, zapobiega przesuwaniu się tego przyrządu nawet w trakcie kopnięć, więc tutaj naprawdę stabilność podczas treningu jest na bardzo wysokim poziomie. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę w przypadku tego przyrządu, jest zakres regulacji wysokości. Dlaczego jest to tak istotne? Dlatego, że zwłaszcza w klubach trenują osoby o różnym wzroście. Pewnie będą chciały potrenować dzieciaki, ale pewnie też będą chciały potrenować osoby dorosłe, często bardzo wysokie. Tutaj minimalna wysokość jest taka, żeby mieć pewien punkt odniesienia, ja mam metr osiemdziesiąt, więc tutaj tak naprawdę osoby o wzroście, myślę, że gdzieś około metra pięćdziesięciu będą mogły już przeprowadzić sobie efektywny trening. Natomiast maksymalna wysokość tego przyrządu jest naprawdę, naprawdę spora. Jak widać, nawet osoba o bardzo wysokim wzroście, myślę, że nawet przekraczającym dwieście centymetrów, będzie mogła na tym przyrządzie spokojnie przeprowadzić efektywny trening. Ten zakres jest tutaj naprawdę mega duży. Podsumowując, jest to przyrząd, który idealnie sprawdza się nie tylko w treningu bokserskim, ale również kickbokserskim. Nieważne, czy trenujesz w domu, czy, czy prowadzisz klub i prowadzisz zajęcia dla swoich podopiecznych, jest to przyrząd, który z całą pewnością pozwoli na efektywny trening wielu kombinacji kickbokserskich. Planowałem nagrać na zakończenie tego odcinka jakiś przykład treningu, no ale niestety pech chciał, że doznałem kontuzji kolana, mam uszkodzoną łąkotkę. No i niestety będę musiał chwilę poczekać, ale obiecuję, że jak tylko dojdę do pełnej sprawności, na pewno nagram od, odrębny odcinek z przykładowymi treningami, z przykładowymi kombinacjami, które na tym produkcie można zrealizować. Więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału, bo już niedługo na pewno taki odcinek się tam znajdzie. A dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.